Na czym w ogóle polega biznes Jooble? Jak mamy to rozumieć? Czy marketing rekrutacyjny to jest po prostu takie promowanie działań rekrutacyjnych, czy być może zupełnie inaczej należy do tego tematu podejść? Czy to oznacza, że my możemy postawić znak równości, że marketing rekrutacyjny równa się employer branding? A gdybyśmy mieli spojrzeć w kierunku, jak daleko z przodu, z tyłu albo na tym samym poziomie jest Polska, jeśli chodzi o kwestię marketingu rekrutacyjnego względem innych krajów, gdzie wy jesteście obecni globalnie w różnych lokalizacjach, to jak to według ciebie wygląda? My jesteśmy całkiem dobrzy, jesteśmy w tym marketingu rekrutacyjnym, czy musimy się jeszcze trochę uczyć? Bo jak powinien wyglądać proces stworzenia i wypuszczenia takich ofert na, na rynek? Jak ja powinienem podejść do budowania mojego budżetu, tej, tej strategii czysto finansowej, umówmy się, do, do takiego procesu rekrutacyjnego? Co byś poradził?
I takie rzeczy działy się w podcaście B S S Bez Tajemnic, a całość usłyszysz na moim kanale YouTube, Spotify albo na mojej stronie internetowej wiktor doktor kropka p l. Zapraszam.